Moi drodzy, słuchajcie, ostatnio nagraliśmy grę Exit osiem, gdzie utknęliśmy w korytarzu w metrze i musieliśmy szukać anomalii, aby móc z tego korytarza po prostu wyjść. Musieliśmy osiem razy przejść przez ten korytarz i jeśli była anomalia, trzeba było zawrócić. Twórcy tej gry zrobili kolejną grę, która nazywa się Platform osiem, czyli to samo, tylko w metrze? Przy czym z tego co wiem, to nie mamy tutaj się cofać, jeśli znajdziemy anomalię, musimy ją po prostu przeczekać. Okej. Mamy naszego ziomeczka z aktówką, tak jak w poprzedniej grze mamy bardzo, bardzo dużo różnych reklam i wydaje mi się, że tym razem będzie raczej trudno je zapamiętać. E, I mamy, zobaczcie, tutaj stację. Tych stacji jest osiem, więc rozumiem, że mamy przejechać jakby wszystkie osiem stacji i to jest po prostu nasz poziom, na którym aktualnie jesteśmy, czyli zero. Czyli mam nadzieję, że to jest po prostu tutorial, prawda? Please check electric signs. Okej, czyli sprawdzaj o te znaki tutaj. Nie ma problemu. A, wszystko wygląda ok. Czy na tych znakach coś się pojawia? Nie, tylko że to jest po prostu kolejna stacja. E, be careful for anomalies, czyli uważaj na anomalie. Spoko. O! O! To była anomalia, prawda? O! Czy ja mam... Czy ja mam to ignorować? Czy ja mam ignorować? Halo, znaki, powiedzcie mi, co mam zrobić. E... Halo? E... Czy to wszystko? Uuu! Okej. Czy to wszystko? Czy to koniec anomalii? Powiedzmy, że to koniec anomalii, prawda? Czy to był koniec? Tak! Level pierwszy, zobaczcie. Okej, okej, okej. Rozumiemy w takim razie. Czajmy, o co chodzi, prawda? No to tak. Te napisy, no powiedzmy, możemy postarać się je zapamiętać. Tutaj mamy jakieś, jakiś, jakąś klinikę może, cokolwiek. Tu jest weterynarz ze śmiesznymi kotkami. Tu jest jakieś T R P G. Tu jest jakiś gaming. Chociaż wiecie co, nie ma co za bardzo zapamiętywać, co tutaj jest. Bardziej szukajmy po prostu dziwnych rzeczy, które się będą działały, działy z tymi reklamami. Czyli na przykład będzie jakaś straszna twarz, no to wiadomo, że to jest anomalia, prawda? A póki co? Chyba tutaj anomalii żadnej nie ma. Przechodzimy. Czy mamy jakąś... Nie, to jest cały czas level pierwszy. Czy mamy jakąś anomalię tutaj? Chyba nie. Prawda? Nic się nie dzieje dziwnego. Przejdźmy sobie. <gasps> Um. Dzień dobry. Pan jest anomalią jak nic. Pan mnie nagrywa.
To ja sobie siądę. Poczekam, aż pan przestanie mnie nagrywać. To o to chodzi, prawda? Mamy, mamy poczekać, aż przestanie. To ja sobie czekam. Pan niech sobie zrobi live'a z TikToka. Niech pan sobie nagra to, co pan ma nagrać. Proszę bardzo. Zaraz pan, mam nadzieję, że skończy, prawda? To znudzi się panu. Nie, nie, nie znudzi się panu, prawda? Mhm. Okej. To ja może mam... Mam ignorować to, że ty coś robisz? Może o to chodzi. Zignorowanie ziomeczka, który nas nagrywa. No jak nic, to jest anomalia. Powiedzmy, że go ignorujemy. Czy to nam zresetuje cały level? Nie. Po prostu mamy obok niego przejść. Level drugi. Okej, okej, okej. Wszystko w porządku. Albo i nie wszystko w porządku, zobaczcie. Tu mamy wielki napis. Do not proceed to the next car until the anomaly in this car has disappeared. Czyli nie przechodź do kolejnego wagonu, dopóki poprzednia anomalia nie zniknie. Czyli to chyba nadal był, słuchajcie, jakaś... E, to było jakiś tutorial. Tak, to był chyba tutorial. Albo nawet nie, jesteśmy znowu na zerowym poziomie. Ech, rozglądamy się, ale tak jakoś specjalnie mocno nie, bo jesteśmy na zerowym poziomie, więc tak... Oho. Do not move when it is bright. Okej. Okej, okej. Squid Game. Squid Game. Lala. Okej. Okay. Squid Game. A, jak jest jasno, to się nie ruszamy. Okej, rozumiem. Ła, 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 ła. Okej. Ła, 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 ła. O, zniknij. Zniknęła? Zniknęła. Okej, mamy to. Mamy to. Pierwszy level z głowy. Pierwsza anomalia z głowy. Level pierwszy. O. Um. Um. Ja sobie siądę. Ja sobie siądę i poczekam. To prędzej czy później minie, prawda? Mi... Może już minęło. Przestało się anomaliować? Chyba się przestało anomaliować. Dobra, poczekajcie, czy to jest kolejny poziom? O! O! Nie patrzę się. Czy ja mam... Nie wiem, co mam zrobić. Czy na podłodze jest info? Nie ma. Eee... Mam się nie patrzeć? A, O! Co ja miałem z tym zrobić? Co ja miałem z tym czymś zrobić? Nic mi się nie wyświetliło na napisie, nic mi nie mówiło, że mam to jakoś ominąć czy coś w tym rodzaju. Idziemy sobie stąd. Proszę bardzo. Ja... Oho. Otworzyły nam się drzwi. Mm. Powinienem do nich podejść? Może powinienem poczekać, aż się zamkną, co? Nie... Nie powinny się same takie drzwi otwierać. I ktoś chucha. Nachuchał. Poszedł sobie. Wstajemy i idziemy dalej. Nachuchane. Level pierwszy. Od początku. Tam też nie wygląda, żebyśmy się czegoś obawiali. Idziemy sobie dalej. Coś strasznego. Niepokojącego. Może na suficie? Może za oknem? Może za mną? E? Nie wygląda. Okej, to może być, słuchajcie, e, fake info. Do not... Spójrzcie na napis. Do not look back. Okej. Nie oglądam się. Nie oglądam się. Czy ja mam po prostu przejść do końca i się nie oglądać? Możliwe, że o to chodzi. Okej. Nic nie oddycha. Czy to znaczy, że możemy przejść? Level drugi. Możemy przejść. Wszystko jest w porządku. Żyjemy. Przechodzimy do kolejnego. Z tego, co widzę, tak mi się przynajmniej wydaje, te wagony są jakby połączone. E, jest ten wagon i kolejny wagon, więc jeśli coś się nie wydarzyło w jednym, to się wydarzy w drugim. E, to chyba po prostu chodzi o to, że my widzimy przez szybę, co jest w kolejnym wagonie, więc możemy już chyba zawczasu zobaczyć. E, tu nie wydaje się, żeby było coś nie tak. Prawda? Chyba że coś z tymi a, napisami. Czy coś z napisami było nie tak? Nie powinno nam to nic... O... O... Okej. Okej. Um. O.
Okej. Dzień dobry. Witam. Eee, mamy... Czy my mamy poczekać, aż on się... Aż on się znudzi, czy mamy po prostu przejść obok niego? Trudno powiedzieć. Zaczynam myśleć, że on chyba nie przestanie nas, nas tutaj szukać. To bardziej był Defran. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, level trzeci, czyli czasami nie trzeba przeczekać tej anomalii. Czasami po prostu trzeba sobie od niej pójść. Co nie jest taką oczywistością, więc... A, może być trudno. Jesteśmy na poziomie trzecim. Pamiętajcie, mamy zrobić osiem. Oho. Oho. Czy ja mam uciekać? Szybko uciekamy stąd. O. I mamy pana bez głowy. Czy pan bez głowy... Czy pan bez głowy... E... Czy powinienem się nim martwić? Pozwólmy mu może przejść, prawda? Pozwólmy mu przejść. On ma jakiś biznes do zrobienia. Niech sobie biznesuje, proszę bardzo. Zapraszam, tam pan siedział, więc ja się panu odsunę z drogi. Mm, okej. Okej. Wszystko w porządku w takim razie. Chyba możemy sobie przejść, prawda? To nam raczej żadnego problemu nie zrobiło. Proszę bardzo, level piąty. Uff, idziemy sobie. Wszystko jest w porządeczku. Wszystko jest w porządeczku. Obróćmy się. Jest w porządku. Nic nigdzie nie wygląda podejrzanie. Do not look away. <gasps> Okej. Dzień dobry. Do not look away. Patrzymy się na panią. Cały czas. Patrzę się. Patrzę się. Całą drogę. Jak ja mam otworzyć drzwi, żeby na ciebie nie spojrzeć? Czy ty znikniesz? Koleżanko, problem jest taki, że ja się muszę spojrzeć w bok, żeby otworzyć drzwi, więc liczę na to, że zamierzasz w przeciągu najbliższych piętnastu sekund zniknąć. Ona nie zniknie, prawda? Tracimy cały nasz progres, bo ja podchodzę teraz do drzwi. Otwieram drzwi i ona tutaj będzie, prawda? Za mną. Uwaga. He. Okej, okej. O, w ten sposób mieliśmy to zrobić, dobra. Do not open. Co? Chwila.
Ktoś tam jest. Ktoś tam jest i prosi, żebyśmy mu otworzyli. Nie, nie, nie. Ja sobie siądę. Pan sobie zaraz pójdzie stąd, prawda? Bo ja inaczej nie mogę stąd wyjść. To jest jedyna opcja wyjścia, te drzwi. Więc... Widzieliście to? Zniknął. Normalnie zrobił fade out. Otwieramy. Siódmy poziom. Słuchajcie, zrobimy to. Zrobimy to i zrobimy to zdecydowanie dużo szybciej, niż mi się wydawało, że to zrobimy. Okej. Chyba że zaraz e, zepsuję wszystko i będzie rozpocząć od nowa, ale może nie, może nie, może nie. E, przyjrzyjmy się tak ostrożnie. Chociaż z tego, co widzę, anomalie, które tu występują, to są raczej quick time eventy, czyli mamy szybko podjąć jakąś decyzję, jak widzimy jakąś anomalię, a nie żeby mamy się po prostu przyglądać jakimś elementom. Więc wydaje mi się, że... Aha. Okej. Nic podejrzanego. Nic strasznego. Oj, to jest straszne. To jest straszne, że nie ma nic strasznego, słuchajcie. Ja się może rozejrzę. Tak, ostrożnie, powolutku. Czy chłop wygląda tak samo? Te obrazki teoretycznie wyglądają tak samo. Za oknem też za bardzo chyba nic nie widać. Wszystko jest w porządku, prawda? Come on, come on, gra nas troluje. Come on, otworzę te drzwi i będzie koniec. Otworzę te drzwi i będzie level zero. Ha! Jeszcze nie. Level siedem. Okej. Dostaliśmy kolejną szansę. Eee, obrazki. R P G. Gaming. Okej. Okej. Patrzymy do tyłu. Wygląda ok. Zamknięte. O nie. Zamknięte drzwi. I nie ma gościa, i gość jest tam. A... O! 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 U! Nie. Nie. Nie! Jak to? Co ja miałem zrobić? Miałem od niego, miałem od niego uciec, tak? Miałem spowodować, żeby on zaczął wychodzić i mamy po prostu biec z powrotem. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra.
Ech, wykrakałem, wykrakałem, że kończymy odcinek. No cóż. A... O, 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 wracamy? Wracamy? Nie wracamy? A nie, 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 nie. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Halo? Pomocy? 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 O, idziemy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Otwieramy, przechodzimy. O, o, o. To było straszne. L jeden. Okej. Idziemy sobie dalej. Oglądamy się za siebie. Żadnych napisów, żadnych komunikatów. Idziemy dalej. Dzień dobry. Nic nie widać. Wszystko jest raczej w porządeczku. Wszystko jest w porządeczku. Chyba że nie jest. Powinno być. Otwieramy. I dostaliśmy komunikat, że nie wychodź, dopóki nie skończą się wszystkie anomalie. Ale ja tu nie widzę żadnej anomalii. Gdzie tu jest niby anomalia? A... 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 Czy ktoś z was coś widzi? Czy któryś z tych obrazków był inny? Czy chłop robi coś innego? O, tu się dzieje. Czy to się dzieje z dwóch stron? Okej. Okej, dobra. Czyli już minęło. Możemy sobie iść. Minęło, możemy iść. Level drugi. Ostrożnie. Wszystko będzie w porządeczku. Zaraz, zanim się obejrzymy, będziemy, słuchajcie, na samym końcu. Zanim się obejrzymy, będziemy normalnie w domciu. A... To jest zdecydowanie anomalia, prawda? To mi wygląda na anomalię. Witam serdecznie. Czy pan tak zamierza sobie po prostu siedzieć i patrzeć, czy... Ja sobie przeczekam. Pan sobie zaraz pójdzie. Prawda? Czy ty zamierzasz w ogóle sobie pójść stąd? Nie. To może tu chodzi właśnie o pójście dalej. Może ja cię po prostu powinienem ignorować. No powiem wam tak, oni chyba się stąd nie zamierzają wynieść, więc... L trzy, czyli o to chodziło. Miałem ich po prostu zignorować. No dobra, chyba nic tutaj takiego nie ma. Idziemy da... Oho. Oho. Do not look. Nie patrzymy na naszego koleżkę. Przechodzimy sobie obok niego. O, nie patrzymy się na niego. Nie patrzymy się na niego. Idziemy sobie dalej. La la la. Okej, level czwarty. Eee, to proponuję...
Przejść dalej. O nie. Co to znaczy? Że jest czerwono, mam sobie siąść. Siadam. Jest czerwono. Jest czerwono. Zaraz będzie pewnie biało. Albo i nie. Wiecie, jaki jest problem tej gry? W przypadku e, Exit osiem było dokładnie wiadomo, jakie są zasady. A tutaj te zasady są takie niezbyt oczywiste. W sensie czasami nie wiadomo, czy mamy przeczekać anomalię, czy mamy po prostu... E, mamy po prostu iść i ją ignorować, bo czasami trzeba po prostu ominąć kogoś i pójść dalej, a czasami trzeba po prostu przeczekać, aż ta anomalia zniknie, więc wydaje mi się, że to jest jedna z tych anomalii, które po prostu musimy przejść dalej. No, no jest czerwono, no zgadzam się, jest czerwono. Przechodzę dalej, uwaga, czy zepsuję cały progres sobie? Nie, level piąty, czyli jest dobrze i mamy, zobaczcie, znowu to samo, co mieliśmy wcześniej, czyli osiem razy te drzwi, dziewięć razy te drzwi. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Idziemy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I cztery razy te. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy to. Mamy to. A to oznacza level który? Szósty. Ech, oho. Oho. Coś zamigało. Coś zamigało, martwi... Martwi mnie to. Um. Czy mam... Nie powinienem chyba po tym chodzić, prawda? Czy to wszystko? Czy oni oczekują ode mnie, że zrobię coś jeszcze? Chyba nie, prawda? Już nic nie miga. Idziemy dalej. Um, dzień dobry. Poproszę o jakiś komunikat, co mam zrobić z tobą. Czy mam się na ciebie patrzeć? Um, ja sobie może siądę. Poczekam, aż miniesz. Poczekam, aż sobie pójdziesz. Nie zamierzam się do ciebie zbliżać, bo to jest kolejny poziom, siódmy, w którym przegram przez jakiś bardzo głupi... Przez coś bardzo głupiego. Co ja mam z nią zrobić? No przecież... Find me. <gasps> Okej. Okej. Za oknem? Ona gdzieś tu musi być, prawda? Za kratką jakąś pewnie.
Szukamy. Na szczęście chyba nie mamy żadnego limitu czasowego. A może jest w ko- jest w kolejnym... Tu jesteś! Znalazłem cię! O... Czy mam cię znaleźć dalej? Nie, chyba nie. Wszystko jest w porządku. Prawda? Przechodzimy dalej. osiem. Level ósmy. Nie możemy tego zawalić, moi drodzy. Nie możemy tego zawalić. Level ósmy. Na spokojnie. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Nic nie migocze. Ja sobie jeszcze sprawdzę tak dla bezpieczeństwa. Nie, nie pamiętam dokładnie, co miało być na tych plakatach, ale chyba jest spoko. Wszystko wygląda jak dobre plakaty. Wszystko wygląda jak dobre plakaty. Żadnej krwi, żadnych dziwnych rzeczy, prawda? Nic takiego nie ma. A, oho, jest, zobaczcie, naklejka na drzwiach. To znaczy, że coś tutaj jest niefajne. Któraś z rzeczy tutaj będzie nieprzyjemna. Coś się będzie działo, może jakiś obrazek będzie glitchował? Cokolwiek. Um. O! Okej. Mamy to. Mamy to. Znaleźliśmy. Mamy to, moi drodzy. Czy to jest koniec? Czy to jest koniec? <gasps> To jest chyba koniec, moi drodzy. Dojeżdżamy na, nas, na nasz przystanek. To jest chyba to. Hachiban L osiem. Drzwi się otwierają, wychodzimy, moi drodzy. <sighs> Zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to, aczkolwiek chyba każdy z was, każdy z was się zgodzi co do jednej rzeczy. Jedynka była lepsza.